Witaj w mojej wyobraźni 4. Rozpoczyna się wyprawa do jej wyobraźni. Jesteśmy na plaży. Są nas dziesiątki, myślę, że i setki. Widać jej myśli płoną, a muzyka, która umożliwia przeniesienie, zgrabne skoki z cząsteczki na cząsteczkę to Kaleo I can't go on without you. Czuję, docieram. Jej wyobraźnia przypomina spocone łóżko. Jeśli choć kwant energii się do niej dostanie, rozpocznie się długa droga przez krainy jej wnętrza, by za jakiś czas przypomnieć jej, już w królestwie świadomości, że już gdzieś widziała tego chłopaka w chuście. Ale co jego postać, jak płomień, robi w mojej głowie? W takt za muzyką, uwalniając most, docieram do różnych, zupełnie nieznanych mi osób, tak by móc, choć na chwilę, zaprosić ich do wymiaru, w którym przez piękny i rozległy ogród płynie srebrna rzeka. I nie ma tam strachu. I nie ma tam zła. Ale muszę też myśleć o teraźniejszości, ba, o wymiarze ogólnym, trzecim świecie, zaraz za światem we mnie, a tym, co subiektywnie postrzegam. I szepczę jak wojak po przegranej bitwie, w której wycelowano już armaty. To dla was stworzyliśmy taki świat, dzieci. Idę. Na planie planetarnym poruszam się wbrew prądom i tektonice, lecz z respektem dla wzniesień i morza. Pode mną beton, wokół ludzie jak ptaki i ptaki jak ryby. Gdy nachodzi mnie myśl o tych, dla których stworzony został ten świat, plemię zbiorcze patrzy w jedną stronę i mruczy. Patrzę z nimi. Na hulajnodze jedzie dziewczyna, cud, miód i siłownia. A za nią taka sama postać, tyle że z narzędziami męskimi. Ona przykuca, potem wstaje. Zaciąga sukienkę na tyłek i pokazuje gołe pośladki. Osobnik męski kręci to telefonem. A może tak wygląda życie pod presją w ich plemieniu? Może wymieniałem się takimi filmikami przy kolacji ze znajomymi? Od razu przypominam sobie doniesienia z zachodniej granicy, gdzie młodzi lekarze wraz z rodzinami koczują 2 tygodnie w piwnicy, bo nie stać ich na wyjazd na wczasy, a do takich lekarzy nikt nie chodzi. Podczas gdy ja jestem jedynym podróżnikiem, którego miliardy opowieści przeznaczyły na skok z mostu wyobraźni, wiele istot chce uciec z ogrodu. Zapewne z powodu nudy.
Oh no. We don't want their, we don't want their, we don't want their, oh no.